Jest pięknie. Znowu spadł śnieg. Z dwojga złego. Skoro i tak jest mróz, to niech chociaż będzie ten śnieg. I oby jutrzejszy dzień był tak samo dobry jak dzisiejszy.
Wyszło lekkie zamieszanie komunikacyjne między nami a klientem. Właśnie to wyjaśniałem. I cóż, naprawiamy sytuację. Firma mocno produkcyjna, jak widać palety. Eee, więc no cóż, w teorii mówi się, że nie każdemu można dogodzić, aczkolwiek nie można też twierdzić, że jest się najlepszym we wszystkim. Nie można też, inaczej, nie można też twierdzić, że zawsze jest się najlepszym, wszystko wie się najlepiej, dlatego czasami trzeba spróbować jeszcze raz się porozumieć, poprawić coś, poprawić współpracę. No i miejmy nadzieję, że uda nam się wyjaśnić te wszystkie kwestie i, i, i współpraca będzie dalej przebiegała bardzo fajnie.
Test z zewnętrznym mikrofonem. Zainstalowano aplikację. Okazuje się, że nie ma możliwości nagrywać yy, dźwięku. Nie da się, nie ma możliwości nagrywania filmu z dźwiękiem zewnętrznego mikrofonu, jeżeli nie zainstaluje się odpowiedniej aplikacji. Więc trochę słabo. A, dobra, jedna kwestia, bo ostatnio yy, wspominałem o blogu i, i na blogu ukazał się mój poradnik dotyczący kariery I T w ostatnim czasie, a to, na czym jeszcze cały czas pracuję, to książka, którą chciałbym wydać. I w sumie warto też to upamiętnić, bo to jest jeden z moich celów, które, które sobie postawiłem na pierwszą połowę tego roku, czyli skończenie książki, która będzie w pełni wydrukowana. I, i to, co tutaj jest, to jest końcówka tej książki. No wiadomo, że tu w tym miejscu będzie gdzieś okładka, a tak to wygląda, czyli jest obecnie sto osiemdziesiąt trzy strony, no i tworzymy dalej. No, więc na początku myślałem, że jeżeli dojadę do dwusetnej strony, to będzie nieźle, ale w tym momencie no, zapowiada się, że będzie to jednak zdecydowanie dłuższy tytuł, więc oby do wiosny, bo myślę, że na wiosnę będzie skończone.
No i nieźle. Właśnie dostałem informację od pewnej osoby, że ogląda moje materiały, które tu wrzucam. No i cóż. I ta osoba oglądała też wczorajszy filmik. Ten, w którym siedziałem w takim niechlujnym t-shircie, ee, pogniecionym. No bo wiadomo, to był poranek, nie zamierzałem w nim nigdzie wychodzić, więc założyłem ten t-shirt i siedziałem i gadałem do kamery. A spodziewałem się, że jak już, to najwyżej mówię, jakiś mój kumpel widzi ten filmik, ewentualnie wspólnik i tyle. No a jak się okazuje, to jednak jeszcze inne osoby to oglądają. I cóż, koniec z niedoprasowanymi t-shirtami. Tak. I mówię o tobie, Sylwia. Hmm. <laughs> A z innej beczki to właśnie przyszedł mi mail z domu maklerskiego, że pękł mi stop loss na jednej ze spółek. Hmm. Jeszcze w sumie nie wiem której, mogę się domyślić, <laughs> ale przyznam, że nie wiem, co się dzieje. Jestem lekko zaskoczony, bo w sumie wszystko spada. Spadają tak kryptowaluty, co powiedzmy można było się spodziewać. Spada rynek amerykański, giełda po prostu nurkuje ostro w dół. I tego też sobie można było się spodziewać, bo ostatnio ostro indeksy szły do góry. A trzecia sprawa, spada ostro też G P W. I, i to już jest ciekawe, bo jednak Warszawa nie rosła tak mocno w porównaniu z innymi rynkami przez ostatnie e, miesiące, lata. No, a tu czyżby jednak czekała nas korekta? I to jest ciekawe, ale jeszcze bardziej ciekawe jest to, w co wejdą teraz inwestorzy. Złoto? Cokolwiek innego? No, może być ciekawe przez najbliższe miesiące. A ten jegomość to tak zwany Aniserowicz. Prowadzi dosyć popularnego vloga o I T w internecie. Można powiedzieć, że mój drugi ulubiony vloger po Mirku Burnejko. A w międzyczasie coś takiego. No i dobra, i wyszło z przekleństwami. Generalnie chciałem przekazać, że znowu się jaram hip-hopem po dłuższym czasie niesłuchania, ale te przekleństwa to wyszły w tym momencie niechcący. No, tak to bywa.
Siłka to jego pasja,
Okej, godzina dwudziesta. O, świeżo po treningu. Powoli wracam do formy po kontuzji i po operacji, więc już coraz lepiej. Na razie jeszcze trening w domu, ale myślę, że lada chwila będzie powrót na siłownię. Ehm... I co jeszcze? Właśnie zdałem sobie sprawę, że w sumie kiedyś nagrałem filmik, kiedyś, osiemnastego stycznia nagrałem filmik, drugą część o celach, w której się jakby postanowiłem podzielić, jakie ja mam cele, ogólnie finansowe, na następne pięć lat. No właściwie ich nie opublikowałem. To jest faktem, że jest słaba jakość, ale jednocześnie zdałem sobie sprawę dzisiaj, że właściwie na tym vlogu nawijam głównie o tym, jak realizuję swoje cele, więc w sumie, żeby, żeby być konsekwentnym, to wypadałoby wrzucić te cele. Więc za chwilę uploaduję na YouTube'a drugą część filmu o moich celach.